Dobra, zapnijcie pasy, maniacy motoryzacji. Zaraz zanurzymy się w dziki świat skrzydeł i spoilerów samochodowych. Te cuda to nie tylko efektowny bajer, one naprawdę tną powietrze, dociskają auto do nawierzchni i czasem sprawiają, że czujesz się jak pilot myśliwca. Ale nie wszystkie skrzydła są sobie równe. Niektóre to czysta mechaniczna magia. Oto siedem najbardziej zaawansowanych, przegiętych i totalnie szalonych aktywnych skrzydeł i spoilerów, jakie kiedykolwiek zamontowano w samochodzie. Niewidzialne Aeroblade Astona Martina, skrzydło, którego nie widać. Aston Martin uznał, że skrzydła są brzydkie i psują opływowe linie ich aut, więc po prostu zrobili je niewidzialne. Serio. To coś nazywa się Aeroblade i bardziej przypomina powietrznego czarodzieja niż tradycyjny spoiler. Jak to działa? Powietrze zasysane jest przez tylne słupki, następnie wydmuchiwane jest przez cienką szczelinę z tyłu, niczym strumień sprężonego powietrza. Tworzy to wirtualny spoiler, który redukuje siłę nośną i utrzymuje auto przyklejone do drogi. Sprytne, prawda? Ale jest haczyk. Przy wyższych prędkościach Aeroblade w zasadzie się poddaje i wzywa posiłki. Wtedy z bagażnika wysuwa się prawdziwy fizyczny spoiler, który przejmuje robotę. Więc czemu od razu nie zacząć od normalnego spoilera? Kto wie, może Aston Martin chciał się poczuć sprytnie, albo po prostu trzeba było jakoś uzasadnić absurdalną cenę auta. Tak czy inaczej, to jest po prostu kozackie. Ruchomy stolik piknikowy Mercedesa, najbardziej przeinżynierowana deska świata. Porozmawiajmy o stoliku piknikowym Mercedesa, czyli szalonym tylnym skrzydle w Mercedesie-Benz S L R McLaren. Na pierwszy rzut oka wygląda, jakby ktoś przykleił drewnianą deskę do tyłu super samochodu i nazwał to dniem zakończonej roboty. Ale to urządzenie to prawdziwe dzieło inżynierskiej sztuki. Przy niskich prędkościach chowa się idealnie w linii nadwozia. Przy wyższych prędkościach unosi się, zapewniając docisk aerodynamiczny. Działa też jako hamulec aerodynamiczny, gdy mocno wciśniesz pedał hamulca. W trybie maksymalnej prędkości wysuwa się przedni splitter, a tylne skrzydło rozciąga się niczym samochodowe yoga. To nie jest po prostu skrzydło, to cały system aerodynamiczny zaprojektowany po to, by samochód trzymał się drogi jak przyklejony, a przy okazji wyglądał absurdalnie.
Ferrari ze spoilerem z funkcją przesuwania, który robi, co mu się podoba. Ferrari nienawidzi spoilerów, bo psują piękne linie ich samochodów, więc naturalnie znaleźli sposób, żeby go ukryć. Zobacz Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem Pista. Tylny spoiler to tak naprawdę dwa oddzielne elementy. Górna część siedzi jak tradycyjne skrzydło, ale gdy potrzeba więcej docisku, dolna sekcja wysuwa się i unosi, trochę jak ogon pawia. To eleganckie, skuteczne i trochę zabawne. Dlaczego? Bo ten ruch wygląda podejrzanie, jakby auto przecierało sobie tyłek. Jak już raz zobaczysz, nie da się tego odzobaczyć. Ale hej, skoro działa, to działa, a Ferrari potrafi połączyć szybkość ze stylem jak nikt inny. Zmiennokształtne skrzydło McLarena, bo stałe skrzydła są nudne. McLaren nie zadowolił się nudnym, stałym skrzydłem. Oni nadali mu zdolność zmiany kształtu. Tak, serio. W McLarenie siedemset dwadzieścia S te dramatyczne tylne przetłoczenia są funkcjonalne. Powietrze przepływa przez nie i trafia do aktywnego tylnego skrzydła, które potrafi unosić się i opuszczać w zależności od prędkości, zmieniać kąt nachylenia, by zwiększyć docisk lub zmniejszyć opór powietrza, zgniatać się w bardziej agresywny kształt, gdy potrzebujesz maksymalnej przyczepności. Ta technologia rodem z Formuły jeden wpakowana do drogowego supersamochodu. Kiedy się unosi, działa jak hamulec powietrzny, gdy jest płaskie, przecina powietrze jak pocisk. To trochę tak, jakby samochód czytał w twoich myślach i to jest jednocześnie przerażające i niesamowite. Na pierwszy rzut oka skrzydło w Zenvo T S R S wygląda, jakby zaraz miało odpaść, ale nie, to w rzeczywistości aerodynamiczny majstersztyk. Oto problem, który rozwiązuje. Gdy wchodzisz w zakręt, środek masy samochodu się przesuwa, zwiększając przyczepność zewnętrznych kół. Skrzydło Zenvo przechyla się w stronę wewnętrznych kół, by to zrównoważyć. Dzięki temu wewnętrzne koła dostają więcej docisku, a samochód zachowuje stabilność i balans w zakrętach. Wygląda, jakby miało się urwać, ale w rzeczywistości działa jak magia aerodynamiki, która trzyma cię na drodze. Funkcjonalne i trochę przerażające, czyli dokładnie tak, jak lubimy. Odwrócony ogon wieloryba Koenigsegga, do góry nogami i genialny. Koenigsegg nie robi rzeczy w standardowy sposób, co wyjaśnia, dlaczego ich tylne skrzydło jest właściwie zamontowane do góry nogami. W modelu Koenigsegg One One skrzydło montowane jest od góry, a nie od dołu i to z bardzo konkretnego powodu. Dolna część skrzydła odpowiada za generowanie docisku. Dzięki mocowaniu od góry dolna powierzchnia pozostaje czysta i wydajna. Skrzydło jest skręcone, by przeciwdziałać ciśnieniu napływającemu z kabiny.
Efekt? Ponad sześćset kilogramów docisku z elementu, który waży zaledwie dziewięć kilogramów. To tak jakby trzymać małego słonia za pomocą piórka. A do tego skrzydło pomaga osiągnąć prędkość maksymalną na poziomie około czterystu trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Mała rzecz. Magiczne skrzydło Lamborghini, Houdini aktywnej aerodynamiki. Lamborghini nie żartowało przy budowie Huracana Performante. Auto biło rekordy okrążeń na Nürburgringu, a sekret tkwi w jego skrzydle. To część systemu A L A, aerodynamika Lamborghini Attiva, który działa w następujący sposób. Powietrze zasysane jest przez karoserię samochodu, przepływa przez zawiasy skrzydła i wydostaje się przez małe otwory pod spodem. Dzięki temu opór powietrza jest mniejszy, bo skrzydło nie walczy z powietrzem. Gdy przepływ zostaje zamknięty, skrzydło znów generuje docisk. Gdy otwarty jest tylko jeden bok, system wspomaga skręcanie, sprawiając, że auto klei się do toru. Jest lekkie, wykonane z kompozytu węglowego i na tyle inteligentne, by dostosowywać się w czasie rzeczywistym. Serio, Lamborghini mogło właśnie stworzyć najinteligentniejsze skrzydło w historii, bo to praktycznie jak oszukiwanie. Dobra, była mowa o siedmiu, ale jest jeszcze kilka szalonych skrzydeł, które zasługują na wzmiankę. Lotki w Pagani Huayra, regulowane przednie i tylne klapy, wyglądające jak lotki w myśliwcu. Hamulec powietrzny Bugatti Chirona, ogromne skrzydło, które działa jak spadochron. Skrzydło typu Swan Neck w Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S, mocowania od góry, żeby powietrze pod spodem mogło swobodnie przepływać. Na zakończenie skrzydła to nie tylko wygląd. Spoilery i skrzydła to nie tylko dodatek, który sprawia, że auto wygląda szybciej. To klucz do tego, by naprawdę było szybsze, bardziej stabilne i lepiej trzymało się drogi. Od niewidzialnej magii Astona Martina po dosłowną sztuczkę Lamborghini. Aktywna aerodynamika to sekretny składnik jednych z najszybszych samochodów w historii. Teraz pozostaje tylko jedno pytanie: które skrzydło ukradłbyś do swojego wymarzonego samochodu? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij kliknąć suba, ponieważ na dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji robimy konkurs.